Czy wiesz, jaki jest najłatwiejszy dział na maturze? To według mnie logarytmy. Łatwo przewidzieć, jaki typ zadań pojawi się na maturze podstawowej z logarytmów. Co roku pojawiają się zadania związane z trzema wzorami z logarytmów oraz ze zrozumieniem pojęcia logarytmu. Dzisiaj zapraszam Cię na lekcję logarytmów w pigułce. Zaczynamy! Jak najprościej wytłumaczyć logarytm? Jeśli mamy logarytm o podstawie dwa z ośmiu, to znaczy, że musisz zgadnąć dwójkę, do jakiej podniesiesz potęgi, żeby wyszło osiem. dwa do potęgi trzeciej to jest osiem, więc tym logarytmem jest trzy. Pierwszy ze wzorów, który musisz znać koniecznie na maturę z logarytmów, to jest ten wzór. Wzór na sumę logarytmów o tych samych podstawach. Najczęściej ten logarytm przekształca się w tą stronę, czyli z sumy logarytmów na logarytm iloczynu. Jeśli mamy na przykład logarytm o podstawie sześciu z czterech plus logarytm o podstawie sześciu z dziewięciu, to trudno nam jest policzyć te dwa logarytmy osobno, ale jeśli mamy tą samą podstawę, to możemy to przekształcić w ten sposób. Będzie to logarytm o podstawie sześciu z czterech razy dziewięć i teraz ten iloczyn możemy sobie policzyć i tak uproszczony logarytm możemy policzyć, czyli sześć do jakiej potęgi, żeby wyszło trzydzieści sześć? Do drugiej. Następny wzór to różnica logarytmów o tych samych podstawach. I ten wzór też najczęściej stosuje się w tą stronę. Mamy na przykład logarytm o podstawie cztery z trzydziestu dwóch minus logarytm o podstawie cztery z ośmiu. I tutaj podobnie jak w poprzednim przykładzie trudno byłoby policzyć te logarytmy osobno. Ale jeśli zastosujemy wzór na różnicę, czyli przekształcimy do postaci logarytm o podstawie cztery, trzydzieści dwa dzielimy na osiem, uzyskujemy logarytm o podstawie cztery z czterech, czyli czwórka do jakiej potęgi, żeby wyszła czwórka, do pierwszej. I ostatni logarytm też jest bardzo przydatny. Zobacz, w jakim przypadku. Jeśli na przykład mamy logarytm o podstawie dwa z ośmiu i jeszcze do potęgi drugiej, to tutaj trzeba byłoby wykonać potęgowanie ósemki i znajdować logarytm z większej liczby. Ale po co? Możemy zastosować ten wzór, czyli dwójkę przenosimy przed logarytm, czyli mamy dwa razy logarytm o podstawie dwa z ośmiu i teraz ten logarytm liczymy dwa razy, do jakiej potęgi trzeba podnieść dwójkę, żeby wyszła ósemka? Do trzeciej, czyli dwa razy trzy daje nam sześć. A teraz zastosujmy poznane wzory w zadaniach, które pojawiły się na maturze w poprzednich latach. Zadanie pierwsze. Liczba logarytm o podstawie pięć z pierwiastka ze stu dwudziestu pięciu jest równa. I tutaj zastosujemy pojęcie logarytmu w praktyce, czyli piątkę do jakiej potęgi podnosimy, żeby wyszedł pierwiastek ze stu dwudziestu pięciu.
No dobra, to teraz tą prawą stronę przekształcimy w ten sposób, że zapiszemy to jako sto dwadzieścia pięć do potęgi jednej drugiej, bo pierwiastek drugiego stopnia to jest potęga jedna druga. Tutaj mamy piątkę, tutaj spróbujemy uzyskać też piątkę. Więc lewą stronę przepisujemy, a sto dwadzieścia pięć możemy zapisać jako pięć do potęgi trzeciej. I jeszcze musimy przepisać wykładnik jedna druga. Jeśli mamy potęgę potęgi, czyli tutaj to po tej prawej stronie wykładniki oddziela nawias, to te wykładniki mnożymy. Czyli lewą stronę przepisujemy, a po prawej stronie mamy trzy drugie po wymnożeniu. No i teraz widać, że x musi być równy trzy drugie. Odpowiedź D. Zadanie drugie. Wartość wyrażenia logarytm o podstawie siedmiu z dziewięćdziesięciu ośmiu odjąć logarytm o podstawie siedmiu z dwóch jest równa. I tutaj stosujemy wzór na różnicę logarytmów o tych samych podstawach. Czyli tworzymy jeden wspólny logarytm o podstawie siedem i te liczby możemy podzielić. dziewięćdziesiąt osiem podzielić na dwa, zapisujemy w postaci ułamka. I teraz z tego ułamka wychodzi nam czterdzieści dziewięć. I teraz liczymy siedem do jakiej potęgi, żeby wyszło czterdzieści dziewięć, do potęgi drugiej, czyli odpowiedź B. Zadanie trzecie. Liczba logarytmu o podstawie dziewięć z dwudziestu siedmiu plus logarytm o podstawie dziewięć z trzech jest równa. I tu stosujemy wzór na sumę logarytmów o tych samych podstawach. Mamy tą samą podstawę dziewięć, a tutaj te liczby logarytmowane możemy pomnożyć, czyli dwadzieścia siedem razy trzy, nawias liczymy, z nawiasu wychodzi osiemdziesiąt jeden, no i teraz liczymy dziewięć do jakiej potęgi, żeby wyszło osiemdziesiąt jeden, do potęgi drugiej, czyli odpowiedź D. Zadanie czwarte. Wartość wyrażenia dwa razy logarytm o podstawie pięć z pięciu plus jeden minus jedna druga razy logarytm o podstawie pięć z sześciuset dwudziestu pięciu jest równa. No i tutaj możemy zastosować wzory, a możemy po prostu policzyć logarytmy. Zobacz, tutaj mamy logarytm o podstawie pięć z pięciu, czyli pięć do jakiej potęgi, żeby wyszło pięć. pięć do potęgi pierwszej to jest pięć, więc wynikiem tego logarytmowania jest jeden. Tutaj mamy dwa razy jeden. Dalej mamy plus jeden, odjąć jedna druga i tutaj policzmy znowu ten logarytm. pięć do jakiej potęgi, żeby wyszło sześćset dwadzieścia pięć. pięć razy pięć to jest dwadzieścia pięć, a dwadzieścia pięć razy dwadzieścia pięć to jest sześćset dwadzieścia pięć. Więc w sumie pięć razy pięć razy pięć razy pięć daje nam sześćset dwadzieścia pięć. Stąd pięć do potęgi czwartej to jest sześćset dwadzieścia pięć, czyli tutaj wynik tego logarytmowania to jest cztery. No i teraz to wyrażenie upraszczamy. dwa razy jeden to dwa, plus jeden tutaj możemy skrócić.
No i po policzeniu otrzymujemy jeden, czyli odpowiedź A. Wartość wyrażenia, gdzie k jest liczbą większą od zera, jest równa. Zobacz, to jest suma logarytmów o podstawie dziesięć, dlatego że logarytm dziesiętny ukrywa swoją podstawę. Jeśli nie widać podstawy, to tam na pewno ukrywa się dziesięć. No i tutaj zastosujemy wzory na logarytmy. Jeśli tutaj mamy dodawanie, to liczby tutaj będziemy mnożyć, a tutaj mamy odejmowanie, więc tą liczbę będziemy dzielić. Zapiszmy to jako jeden wspólny logarytm dziesiętny i w nawiasie mamy k razy ta liczba jedna setna k do kwadratu i skoro tutaj mamy odejmowanie, to przez tą liczbę dzielimy, czyli podzielić przez jedna dziesiąta k do potęgi trzeciej. No i teraz ten logarytm uprośćmy. Tutaj mamy k razy, to możemy zapisać jako k do potęgi drugiej przez sto, podzielić, a to możemy zapisać jako k do potęgi trzeciej przez dziesięć. Dalej próbujemy upraszczać. K przepisujemy. I tutaj podzielić przez ułamek to jest pomnożyć przez jego odwrotność. Czyli tutaj nam się zera skrócą. No i zauważ, że tutaj k do potęgi drugiej skróci się z k do potęgi trzeciej i zostanie k. I tutaj też te liczby k się skrócą. Czyli z logarytmu nam zostanie jedna dziesiąta. I skoro tutaj mamy niewidzialną dziesiątkę, to dziesięć do jakiej potęgi da nam jedną dziesiątą. Czyli dziesięć do jakiej potęgi da nam jedną dziesiątą. Żeby z dziesięciu zrobić jedną dziesiątą, musi być wykładnik minus jeden, ponieważ minus w wykładniku odwraca nam podstawę. Czyli tutaj wynik to jest minus jeden. Na koniec mam dla Ciebie niespodziankę. Masz tutaj podsumowanie z przykładami wszystkich wzorów, które mogą pojawić się na maturze z logarytmów. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia.